Szczęść Boże.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na te amen, nie?
No ta.
Dobra, cisza na radiu, bo ja się idę spowiadać.
Im wszystko można. No to wyłącz, debilu.
No i spokoju może. To gdzie?
No, gdzie chcesz.
Dobra, to chodź. Tutaj chcę. Do konfesjału.
Co do tego śmietnika? Ale capi, dobra, nieważne.
Okej.
No to ten. Znasz regułkę spowiedzi, czy tam? Co to tam jest?
Nie. Niestety.
Ostatni raz u komunii byłem.
A jak nie byłem,
A u spowiedzi?
no to jak ci dałem te dwie bańki.
A. No dobra. No to zamieniam się w słuch.
No dobra, to popatrz, jak ja tutaj miałem wypisane w telefoniku. Jak się powie jakiś grzech taki potężny, to on jest podliczany jakoś dwukrotnie, czy...
Ta.
Kurwa. Znaczy... No dobra, to lecimy po kolei. Zgwałciłem moją siostrę 2 razy.
Oj, oj, oj.
Zabiłem 8 razy.
Oj, oj, oj.
Okradłem 88 razy. No i co tam dalej?
No to ty powinieneś wiedzieć.
No nieważne, nieważne już.
No to wiesz, ta cena to mogła trochę podskoczyć. No dobra, to chodź, wsiądziemy do auta.
Do widzenia.
Podjedziemy do tego... Ty.
Dobra, żartuję.
Rozgrzeszenia ci jeszcze nie udzieliłem.
Amigo, amigo, żartuję. O.
Rozgrzeszenie będziesz miał pod bankiem.
Nie teraz chcę.
No to teraz takie połowiczne. Rozgrzeszam cię w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
Ola płyta.
Amen.
O,
A później ci pokutę dam.
skus. My w swoich dawnych krajach naszych przodków robili tak. Wyjmowali coś takiego.
Zapomniałem, że jeszcze zgwałciłem swoją siostrę 5 razy i okradłem 18 razy i...
No dobra, no to w ramach pokuty jeszcze.
Jeden raz jeszcze tam swoją no nieważne już.
No dobra, w ramach pokuty odmówisz jeszcze sobie 5 razy Ojcze Nasz i się tam 2 razy przeżegnasz, no.
A to jak to się...
Ja, Matko Bosko, co tutaj się dzieje? Wysiadaj za to, Iwan, kryj się.
Bierz go, bierz go.
Ej, ja siedzę w tym aucie. W Buffalo siedzę.
Bierz go.
Ej.
No wiem, idioto.
Dobra, lecimy.
Ksiądz, ty się strzelałeś?
Nie, właśnie jacyś ludzie. Chyba w stroju Mokotowa. No przynajmniej tak ubrani, nie? I strzelali się z policją.
Właśnie.
Jo, dzięki.
Ja muszę spierdalać, siema.
Jamestown.
Zatrzymam się tylko tam zjadę, nie, żeby nie blokować ruchu.
Luźno.
To jedź, jedź już. Ja poczekam jeszcze chwilę na tym kasynie.
Łysy. No, pogadamy, opierniczymy to.
Ksiądzu.
Ja wyjdę.
Poczekaj.
W sumie ja stąd też wyjdę, pogadamy.
To ja też lecę do was.
Szczęść Boże.
No, jedźcie do Jamestown.
Jadę.
Jak ci to powiedzieć? Czemu tak szybko jechałeś?
A, bo na spowiedź jadę.
Ale kościół jest w inną stronę.
Tak, ale niestety kościół jest remontowany i lelerze się
Podzielimy się na jakieś...
Żeby się bawić.
spotykam.
No właśnie, podzielimy się na jakieś grupy, nie?
Jakie grupy? Co ci tam na radiu gada o grupach?
A to tacy jedni.
Już się chcecie strzelać, gangsterzy?
Ja nie jestem gangsterem, ja nawet klamy nie mam.
Dobra, jedź.
Dobra, miłego dnia życzę.
Znaczy jestem w sumie zastępcą car dealera, więc ja też mogę...
Szczęść Boże.
O, pan księdzu.
Madryt.
Jezu, o.
Ta, weźcie coś tak po hiszpańsku, powiedzcie.
Nie ruszaj się.
La chuj ci w dupę.
O kurde.
Dobre, co?
Ta, dobra, dobra.
Jasno. Dobra, ej, dyrektor, chodź na chwilę jeszcze. Czekaj.
Ta, idę.
La chuj w dupę tym, jak to tam było, ministrantom.
Już,
A, Las no.
Ten tam chrup jakoś sałatę.
Ty być Lea, mój brat Lefuente.
No.
La Fuente Blanca.
Dokładnie.
LFB.
W sumie znalazłem tych czarnych i w sumie, no.
Tutaj na głośnikach tylko prawilne leci.
Wiecie, co tam- Wiecie co z tymi czarnymi, nie?
Black Nigga.
Lomo.
W ogóle-
Lomos i senior nie gawariś.
To było po jakiemu?
Ja.
Chuj wie hiszpański jakiś.
Nie, nie ma bata.
Nie wiem, kurwa, się nie znam na językach.
Ich hab...
Abdulski może.
Ich hab hab.
Kurwa, zaraz wam coś puszczę. Z telefonu. To muszę to znaleźć.
Już się boję.
<laughs> Ja też.
Nie, to jest kurwa moja kołysanka. Tylko to muszę sobie wtedy zapętlić z każdej nocy, jak coś robię. I mam kołysankę zajebistą.
Ja też mam, tylko nie wiem, co to jest. Nie, niby hiszpańskie, a to takie dziwne.
Czekaj, kurwa.
Teraz wam puścię.
Myślałem, że him Ballasów.
Czekaj, ja puszczę pierwszy.
No. Gotowy jesteś?
Kurwa, czekaj. Jestem blisko, czekaj. Paluszkiem smyram, smyr, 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 smyr. O!
A wie Apfel, B wie Ball, C wie Computer, das lernt man überall.
O ja pierdolę.
D wie
Co?
Przepraszam, kołysankę puściłem.
A, dobra.
A on już tańczy.
Mam lepszą, mam lepszą.
Ta.
No, puść.
Czekaj.
Kołysanka contest teraz będą robić.
Kurwa, fajna kołysanka.
Ej, ty ksiądz.
Wieśka, to.
To chyba takie hiszpańskie, nie? Z waszych stron. Vagos, Meksyk.
No.
Hiszpańskie Vagos Meksyk.
Co ty masz smoka na klatce?
No, dobra, rozumiecie, o co chodzi, nie? Wagosi nie są z Hiszpanii. Znaczy my nie jesteśmy z Hiszpanii?
Vagos są skąd? Z Meksyku? Hiszpania czy co?
Z Hiszpanii.
Dobra, jeden pies.
Dobra, słuchajcie. Bo
Ważne, że jesteśmy.
Przejdźmy do najważniejszego. Wyłącz to.
Ja.
Dobra. Kogo szukamy, co robimy? Robimy jakiś pierdolony napad.
Chce ktoś? Czarnych typów, jeden w kasku.
Chce ktoś?
Chodźcie, robimy napad.
Jeden, nie wiem, nie ma sensu, bo już jeden teraz mieli, więc to będzie mastrinować totalnie.
A no tam połowa policji rejonu z nim, nie?
Ale to był na sklep. A na Pacyfik?
Słuchaj, ale oni i tak ci wjadą teraz.
Na Pacyfik 6 musisz mieć.
Oni tylko wyczają moment, pójdzie na radio, jak przestanę celować do zakładników, robimy wjazd. Nie wiem, zamyślisz się na chwilę, nie przycelujesz dobrze i robią ci wjazd.
Ile za Mustanga?
Szczęść Boże.
Dobry.
O, Ja.
Jezu, księdza! Księdza!
O nie!
Tak.
Ale spierdalają kurwy. Dobrze.
Nie no, musisz to.
No to mi nawet na rękę, bo pogrzeb będę mógł zorganizować. <laughs>
Nie wiem kiedy.
Ty, kumpla mi nie zabiera.
Odpowiedziałeś?
Nie, zostaw go, zostaw go. Spokojnie młody, zostaw go.
Ale to był
Ganie.
Ale dobra, ale...
komplement, to był komplement.
On dostał pistolet.
Spokojnie, zostaw go. Spokojnie.
Że on nie naklepie dzieciakowi.
Wszyscy wyłazić stąd, wszyscy wyłazić.
Ej, on ma ciocię?
Możecie, bo ja chciałbym pogadać z dealerem. Tak, ma ja
No właśnie, Sergio, musimy o tym porozmawiać.
Moją żonę, a no właśnie, będę miał ślub.
No, na to czekałem i jeszcze dzieciaka trzeba ochrzcić, nie?
A on już miał chrzciny.
Ty, a to daj za pół miliona budaj.
A.
Nie, nie miał chrzcin, co ty gadasz? Ja nie byłem na jego chrzcinach.
Miał.
Nie miał.
A komunię to już nie miał chyba.
Dobra, zapisuj, że chrzciny komunii nie miał i wesele.
No właśnie. Dobra. Jeszcze wyspowiadać się z tego trzeba, bo tak przed małżeństwem dzieciaka se
Zapisuj.
Nie, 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 nie.
zmajstrować.
To
Ja, jaki 1 600 000 dolarów jest ciężkie. Czekaj, już ci daję.
Dobra, ja zaraz zapłacę to wszystko. Dzięki księdzu, ja ci jakoś tam będę zwracał powolutku.
Widzimy Franka, jesteśmy pod więzieniem.
Proszę.